W dzisiejszym vlogu chciałem wam opowiedzieć o nagraniu, o filmie, który pozwolił mi zostać zauważonym przez widzów. Nie tyle wybić się, co zostać zauważonym przez widzów na poprzednim, nieistniejącym już kanale Wstaję. Zapraszam. A dla tych widzów, którym się już wydaje, że widzieli tego vloga, to jest tutaj dużo nowych rzeczy, także zostańcie i obejrzyjcie do końca. Zapraszam, jeżeli macie ochotę. Jest to vlog o Papie Smerfiku, ale zrobiony na nowo. Cześć! Dzisiaj chciałem wam opowiedzieć o filmie, który trochę, można powiedzieć, jak na moje standardy, wybił mi kanał, a właściwie inaczej, może to ujmę, nie wybił kanał, co kanał stał się widoczny dla, dla was widzowie, bo wcześniej tak naprawdę mało kto mnie widział, a zacząłem mówić o Smerfiku, Papie Smerfiku. I nie, nie o postaci z kreskówki, dla tych, co by nie wiedzieli, tylko o facecie, wtedy jeszcze dość młodym, który nagrywał bezdomnych, bo dzisiaj jest to modne nagrywanie bezdomnych, a wtedy parę lat temu, powiedzmy ze cztery, trzy lata temu, to było jeszcze bardziej modne, więc on nagrywał tych bezdomnych, żeby tworzyć o nich taki serial, co właściwie dzisiaj się podoba ludziom, bo gra się na emocjach, taki dość... Um, po prostu no, gra się na emocjach. Można zobaczyć, że niektórzy mają gorzej, niektórzy może lubią to oglądać, bo jakichś walorów dokumentalnych to to wielkich nie ma. Po prostu nagrywał on ludzi, znaczy w ogóle nagrywanie bezdomnych w internecie w większości nie ma wielkich walorów dokumentalnych, tylko pokazuje się podły i straszny los tych ludzi. Takie jest moje zdanie, bo obserwuję to zjawisko od wielu lat, chociaż ostatnio, że tak powiem, mnie znudziło, ale chciałem wrócić z tym tematem, dlatego że o Smerfiku nagrałem ze cztery vlogi, mam parę materiałów, a dzisiaj mam też możliwość, żeby lepiej zrealizować dla was tego vloga, więc to będzie po prostu jeden vlog, bo chyba już nie ma więcej o czym mówić. W każdym razie chodziło o to, że Smerfik na początku nagrywał tych bezdomnych, potem im pomagał, przynajmniej ludzie tak twierdzili, a ja byłem tym wrednym, który o tym powiedział, że on jest szkodliwym twórcą, dlatego że nie znałem wtedy czterdziestu czy pięćdziesięciu nawet pierwszych materiałów Smerfika. Ale jak powiedziałem, że Smerfik robi to po to, żeby móc ich nagrywać, żeby czasem nie zaczęli, że tak powiem, delikatnie przenosić się na tamten świat i żeby jak najdłużej mógł ich nagrywać i mieć z tego korzyści, to ludzie mnie zaatakowali. Pamiętam ten film wtedy pod tytułem Szkodliwy Smerfik. Miał bardzo wiele wyświetleń, ale też chyba tam, nie wiem, sto łapek w gó-, w dół i tam, nie wiem, osiemdziesiąt w górę, czy tam potem chyba tam nawet doszło do tego, że było pięćset łapek w dół, a osiemdziesiąt w górę, coś takiego. No w każdym razie mam takie wrażenie, że przyszli ludzie od Smerfika i to się właśnie tak zaczęło, że oni tam zaczęli hejtować. Byłem strasznie obrażany, a potem nadszedł dokument, film dokumentalny, właściwie reportaż interwencji, gdzie psycholog, osoba zajmująca się zawodowo tego typu zagadnieniami, opowiedzia, powiedział ten pan o tym dokładnie samym co ja i tam już był, wiadomo, jako autorytet podany, ale kiedy ja powiedziałem coś podobnego, od razu mówię, że ja nie mam tego typu wykształcenia, to zostałem zhejtowany i po prostu, no, jechali po mnie jak po łysej kobyle. Ja mam ten film do dzisiaj, mógłbym wam go udostępnić, tylko ja wspominam o tym, że mam tam słaby dźwięk i po prostu no słabo się to ogląda, bo słabo słychać. Nie miałem wtedy chyba też takiej kamery jak dzisiaj. Dzisiaj mam po prostu lepszy sprzęt, dlatego nagrywam to drugi raz na nowo. No w każdym razie o tym powiedziałem w tych filmach i to było, to było tak bardzo zhejtowane. Jest tajemnicą Poliszynela, że jak się nagrywa o bezdomnych, którzy aktualnie nie mają domu, znajdują się gdzieś na ulicy albo pod mostem, albo w jakiejś takiej podobnej sytuacji, to oni bez alkoholu nie funkcjonują w większości. W związku z czym, gdyby im nie dać alkoholu, to nie, nie nadawaliby się w ogóle do rozmowy. Tak samo było przecież u Smerfika, więc on albo im dawał na alkohol, albo w jakiś sposób musieli na ten alkohol, w cudzysłowie, nazwijmy to, zarobić za nagranie, bo to też jest taki częsty argument, że przecież no, dałem im pieniądze, bo oni zarabiają, więc to jakby jest jakieś tam usprawiedliwienie tego, co się robi. Tak samo było u Smerfika. Między innymi zszokowało mnie wtedy, dlatego też to nagrałem, że jedna pani odpowiadała na pytania pijąc wódkę szklankami. Pamiętam, że byłem bardzo zdziwiony, ponieważ nagrywając wtedy na kanale Wstaję już parę lat, nie miałem nawet tysiąca subskrypcji, a Smerfik miał jakieś czterdzieści tysięcy, sześćdziesiąt. Nie pamiętam, na ile zakończył na swoim największym kanale, natomiast no, to była dla mnie jakaś nieosiągalna liczba.
Podobnie zresztą jak na razie dzisiaj, więc wiecie, to, to mnie dziwiło, że ludzie chcą to oglądać bezdomnych, w tragicznym stanie, po prostu i że ich to cieszy, że no, dzisiaj już z tego co wiem, świętej pamięci pan Stasio jest taki zabawny, ha ha, hi, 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 taki wesoły i Smerfik go tak traktował, tak troszeczkę pasywno-agresywnie, tak go poklepywał po pleckach Stasiu, powie, tak w cudzysłowie oczywiście, chociaż może rzeczywiście na nagraniach też, mówiąc powiedz coś zabawnego, ha, jaki ty fajny jesteś, a tak naprawdę wielokrotnie pokazał, gdzie go ma, przy czym samego pana Stasia też wtedy było mi nie jakoś bardzo szkoda, dlatego że pan Stasiu bardzo wulgarnie potrafił się na przykład odezwać do kobiety, która mu coś tam odpowiedziała, że nie chce być nagrywana, albo nie wiem, nie chce dać pieniędzy, już nie pamiętam. W każdym razie zwyzywał ją bardzo wulgarnie, więc to nie był taki bardzo milutki, fajny staruszek, jak się mogło wydawać, ale może ludzie lubili go oglądać, bo uświadamiali sobie, że ktoś ma gorzej od nich, bo tak sobie myślę, że na dłuższą metę na początku jest zainteresowanie bezdomnością, ale kiedy robi się taki serial z tego, to mam wrażenie, że ludzie to oglądają głównie po to też, no może nie wszyscy, ale w dużej mierze, żeby zobaczyć, ło, co to będzie, to po pierwsze, a po drugie gdzieś tam zobaczyć być może, nie wiem, pewnie jest taka część widzów, którzy jakoś może czują się z tym lepiej, że ktoś ma gorzej. Nie wiem, ciężko mi sobie to wyobrazić, wyjaśnić, jak to jest. No w każdym razie podobnego coś działało najwidoczniej u Smerfika i zebrał on bardzo dużą widownię. Pamiętam też, że umieściłem nagranie, na którym Smerfik, takie nagranie było z Instagrama, ono jest do dzisiaj, nasikał jakiemuś facetowi do auta i go zwyzywał. To też mnie wtedy zszokowało. Dzisiaj już nie będę tego robił, bo to jest na zasadzie wspominam, czemu nagrywałem o Smerfiku. Też nie chcę na każdym filmie dostawać jakichś takich informacji, że ktoś inny będzie zarabiał na moim filmie, w razie czego gdyby mi to <laughs> zarabianie włączyli, bo jakieś tam prawa autorskie są czy coś w tym stylu. Nie chcę się w to bawić. Natomiast to, to nagranie jest, możecie sobie je zobaczyć. No jest dziwne, wydawało mi się, że już wtedy facet w internecie się skończył, ale nie, dostałem jakąś tam informację, że podobno to były jakieś porachunki, bo on tam naszczał komuś do auta, kto sprzedał jakąś nielegalną substancję jego znajomej czy coś takiego. No w każdym razie jakaś taka strasznie krzywa akcja była, ale jak to, wiecie, bywa w świecie patostreamingu, oglądalność szła w górę i podobnie było ze Smerfikiem. Przyszedł taki czas, że trzeba było zrobić coś więcej widocznie, chociaż gdyby Smerfik pozostał tym, kim był, to pewnie do dzisiaj prosperowałby lepiej w internecie, ale każdy chce mieć więcej, bo przecież nie wystarczą pieniądze z AdSense'a. Trzeba wyciągać jeszcze więcej, więcej, więcej i więcej, więc Smerfik zaczął robić live'y swoich aktorów, których nie chcę nazywać bohaterami, bo żadni z nich bohaterowie, aktorzy też w cudzysłowie, ale w końcu występowali w filmach, więc Smerfik zaczął wynajmować mieszkanie. No i to się udawało na początku. Były live'y, były donaty, był tam Stasio, był Duch. O Stasia, jak już wspominałem, jest świętej pamięci, jak i paru innych bohaterów. Była z tego co wiem Gosia, tak? Jeśli się mylę, to mnie poprawcie. Znaczy kobieta z, z jakimś upośledzeniem, problemami psychicznymi. Jest bardzo wiele shotów do dzisiaj z nią w internecie. Tam niektórzy wyskakiwali nago przed kamerą, chcący, niechcący. Były awantury, inne rzeczy. No w każdym razie ekipa Smerfika robiła z tych mieszkań po prostu przysłowiową, albo i dosłownie, musiałbym sprawdzić znaczenie tego słowa, melinę. W sensie miejsce, no syf malaria, gdzie ludzie, sąsiedzi zaczęli wzywać policję, bo tam awantury były, głośno się zachowywali, również w nocy. No i ekipa Smerfika wylatywała z jednego, drugiego, trzeciego miejsca. Zaczęła się tym interesować policja, prokuratura chyba też. Wiem nawet, że dochodziło do tego, że tam ci bezdomni oczywiście, jak mieli stworzone warunki, żeby pić, to pili więcej, bo wiecie, jak byli na ulicy ci początkowi aktorzy Smerfika, to oni, żeby się napić, czy żeby jakoś funkcjonować, musieli coś tam z siebie dać. No chociażby najprościej wyżebrać, tak? Ale jak były donaty, pojawiły się pieniądze, no to żeby oni, że tak powiem, byli zatankowani, że tak powiem, żeby tam, wiecie, chodzili jak w zegarku, żeby ktoś chciał ich oglądać, a nie tylko, żeby oni przed ekranem umierali na jakieś delirki i inne schorzenia związane z alkoholizmem, straszna choroba, no to przecież musieli pić. No to jak mieli nieograniczony dostęp do alkoholu, to nic dziwnego, że zaczęli po prostu chorować i to się odbiło także na tych streamach. I pamiętam, takie nagranie było w internecie. Jak ktoś będzie miał wątpliwości, to może sobie też pewnie odnaleźć, gdzieś to na wykopie będzie, a jak nie, no to, to Widocznie gdzieś zniknęło, ale jestem przekonany, że ono dalej sobie krąży, że ktoś tam, nie wiem, stękał czy jęczał, no źle się czuł, żeby, żeby tam mu pomogli i tak dalej, że go boli. I wiecie, takie, takie klimaty, no chorował po prostu. Pamiętam, że był uciszany, bo trwa nagranie czy live jakiś trwa i to potem zostało. To był początek końca Smerfika. Również dlatego, że to nagranie odbiło się szerokim echem w internecie. Smerfikiem zainteresowały się odpowiednie służby. Wiecie, jak to wyglądało z formalnego punktu widzenia, to nie wiem, bo tak naprawdę nigdy się tym nie interesowałem, ale sypnęła się Smerfikowi dość duża kasa. Oczywiście bezdomni dostawali, żeby powiedzieć, że dostawali ochłapy, to nic nie powiedzieć, bo często nawet na tych live'ach <laughs> domagali się pieniędzy, których nie otrzymywali, bo na przykład, nie, nie wiem, nie było tam jakiegoś nagrania czy coś w tym stylu. No w każdym razie Smerfik potrafił ich wystryknąć na dudka. No tyle, że mieli dach nad głową i alkohol. I Smerfik uważał, że to jest pomoc i za każdym razem się tłumaczył, że tak im pomaga, bo jakby nie to, to gdzie oni by byli. I tak z czasem aktorzy zaczęli mu padać jak kawki. No zwyczajnie po prostu odchodzili z tego świata. A Smerfik między innymi na jednym z nagrań, które znalazłem na YouTubie, mówi, że to jakaś klątwa ducha, bo odkąd duch zaczął ich kamerować, duch, jeden z jego bohaterów, który kiedyś na live'ie chcący, niechcący, chyba niechcący, bo nie zdaje się, nie wiedział, co się wokół niego dzieje, szedł sobie w dresie i spadły mu spodnie i pokazał goły tyłek i Smerfik tam próbował go przykryć, nawet swoim ciałem. Takie poświęcenie, bo to było na live'ie, żeby tamtego live'a nie wywaliło, chyba nawet nie wywaliło. Wiem, bo ja wtedy nie pokazałem tego, ale to był ten czas, kiedy ja <laughs> regularnie nagrywałem to, co u Smerfika się dzieje. Na live'ie Smerfika to ja byłem tylko raz i postaram się wam pokazać, co zobaczyłem. A chodziło mi o to, że ludzie wpłacają, jego widzowie, wówczas pieniądze tylko po to, żeby móc sobie tych bezdomnych powyzywać od najgorszych. Ot taka fajna rozrywka. Te największe odpały to widziałem nie dlatego, że siedziałem na live'ie u Smerfika, bo te live'y to trwały po parę godzin, tam przypuszczam, każdy przychodził na chwilkę i wychodził. Ja tam byłem jednym ciągiem chyba piętnaście czy dwadzieścia minut. To mi wystarczyło, żeby zebrać materiał, który mnie interesował. Natomiast podobnie jak dzisiaj, nie wiem zresztą skąd są te szoty, ale powstawała jakaś ogromna ilość szotów, jakieś kompilacje. I to nie tylko największych przypałów, które tam się działy, po prostu skróty z live'ów i tak dalej. Dzisiaj chyba Smerfik jeszcze sobie funkcjonuje.
Wiem, że jest tam jeden kanał, który ma tam dosłownie chyba czterysta subskrypcji czy coś takiego. Nie zobaczyłem tam, że tysięcy, więc jak tysięcy to okej, niech ma nawet milion. Nie interesuje mnie to, no w każdym razie dzisiaj, jeżeli jest, to nie jest w stanie się wybić tak jak dawniej, natomiast jest kanał Papasmerfik, być może to jest jakaś podróbka i jest kanał Papasmerfik Szoty. No w każdym razie tych szotów jest jakaś masa. Nie jestem w stanie ocenić, czy to są nowe, czy stare. Ja wspominam tylko to, co gdzieś pozwoliło mi się wybić na tyle, żebyście zobaczyli mój kanał Staje, czyli poprzedni kanał. Tutaj umieszczę nagranie, które kiedyś umieściłem jako osiemnaście plus, ale potem tak to przemyślałem, że właściwie tylko straciłem na wyświetleniach i nic z tego właściwie nie wynikało. Parę wulgaryzmów na tym nagraniu jest napisane, ale w sumie to ja kiedyś byłem taki poprawny i grzeczny, no i co z tego? I <laughs> dzisiaj mam nowy kanał, więc już taki poprawny i grzeczny też nie będę.
Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj będziecie mnie tylko słyszeć, ale to nic. Jeszcze nie raz mnie zobaczycie, a dzisiaj jest materiał bardziej do poczytania. Tak, znowu o Smerfiku. Mam z nim pewien problem, jeżeli chodzi o naturę etyczną jego działalności. Ponieważ z jednej strony wiem, że na live'ach, które się regularnie odbywają, Duchu i Stasiu są w domu, mają ciepło i krzywda im się tam chyba nie dzieje, chociaż jak gaśnie kamera, to tam się mogą dziać różne dantejskie sceny. Natomiast jeżeli chodzi o stronę tutaj właśnie tą drugą stronę medalu, czyli te donaty, które ci panowie otrzymują, to jest coś przerażającego. Ten film będzie od osiemnastego roku życia, to nagranie, dlatego że występują tutaj, poczytacie na tych screenach, wulgaryzmy i to takie ostre wulgaryzmy, dlatego będzie ten e, vlog od osiemnastego roku życia. Polecam poczytać. I też zastanawia mnie jedna Jedna rzecz, bo ktoś wysyła trzy złote, pięć złotych niby pomaga, natomiast ilość wulgaryzmów, jaka jest użyta przy tym pomaganiu, to jest coś strasznego. No i z jednej strony oczywiście etycznie wygląda to słabo, dlatego że no ktoś chce, ktoś niby pomaga, bo wysyła te pieniądze, ale z drugiej strony lży takimi słowami tych bezdomnych ludzi, że nikomu się czy coś takiego nie należy, żeby go tak lżyć. Nie wiem, co ci bezdomni komuś tak w sensie takim ludzkim zrobili. Wygląda to strasznie. No ale z drugiej strony, gdyby nie te donaty, to czy jeden z bohaterów kanału Smerfika dostałby przyczepkę, którą dostał? Tego nie wiem. Więc tutaj być może jest to mniejsze zło. Natomiast no nie da się ukryć, że na tych live'ach albo przed tymi live'ami główni bohaterowie tego kanału Są pojeni alkoholem, no i choćbyśmy zaklinali rzeczywistość, to no nie da się tego, nie da się tego zmienić. No duch wygląda już strasznie. Ostatnio miał jakiś atak, atak padaczki, więc no ci panowie, wydaje się, jeżeli będą tak dalej żyli, niby w domu, niby w cieple, niby w, w, w tysiąc razy lepszych warunkach, ale jednak są, są stopniowo i pomału wykańczani, a poza tym widać już po nich takie dziwne zachowania związane właśnie z nadużywaniem alkoholu, albo być może z jakimś zespołem odstawienia, tego nie wiem. No ten atak padaczki ostatnio wyglądał strasznie, no a do tego ci panowie no słyszą te, słyszą te donaty, bo one są przecież czytane przez automat i słyszą, jak się ich lży. No i na pewno nie jest to dla nich miłe. Pan Stasiu się już nieraz popłakał na wizji. Także są po prostu to pato, pato live'y, Patostreamy, które w ogóle na YouTubie nie powinny się odbywać, są niezgodne z polityką YouTube'a. No i pod tym względem ten Smerfik, jak i wiele innych już wcześniej kanałów powinny być dla przykładu banowane, bo to nie jest nic dobrego. Banowane, bo przecież pomóc by tym ludziom można było jeszcze w inny sposób, chociaż tak jak mówię, to jest jakby ten problem etyczny, bo z jednej strony się im pomaga, ale z drugiej strony no są strasznie, strasznie lżeni i uważam, że no ludzie, którzy to robią, to powinni się po prostu rozpędzić i zrobić baranka o ścianę, żeby im przeszło. Z drugiej jednak strony, patrząc na tą widownię Smerfika, która po prostu no, tym względem jest żałosna, wysyłając takie donaty, to odnoszę wrażenie, że są to jakieś małe, małe dzieci i albo, albo większe dzieci, a do tego niekoniecznie bardzo ogarnięte, dlatego że mój ostatni film, który odnosił się do hejterów, głównie spod filmu o Smerfiku, gdzie właśnie były najbardziej wulgarne i obelżywe komentarze, kiedy włączyłem go od osiemnastego roku życia, nagle okazało się, że tam jest niespełna czterdzieści wyświetleń, trzydzieści, więc te dzieciaki, nie dość, że te dzieciaki, no bo od osiemnastego roku życia to nie mogły obejrzeć, to jeszcze takie średnio ogarnięte, bo przecież ustawienie sobie na YouTubie kanału z, z, od osiemnastego roku życia, kiedy ja to robiłem, było bardzo, bardzo proste. Teraz się może to zmieniło, może trzeba jakiś, nie wiem, skan dowodu albo coś, no ale to też chyba nie byłby jakiś większy problem dla kogoś, kto byłby odrobinę bardziej zmotywowany, nie wiem, nie takie rzeczy... Nie takie rzeczy się w internecie dzieciaki robią, więc kurczę, no nie wiem, no średnio ogarnięte są. Chociaż ja oczywiście się cieszę, że jeżeli na przykład streamy Papy Smerfika są od osiemnastego roku życia, to się bardzo z tego powodu cieszę, ponieważ dzieci nie powinny tego oglądać, ale zaraz sobie to, zaraz sobie to też sprawdzę. Będę wiedział wszystko. A przy okazji tutaj słuchając mnie możecie poczytać te wybitne komentarze, z których sobie porobiłem screeny. No jest to straszne. Jest to naprawdę straszne, bo coś takiego nigdy nie powinno mieć miejsca. Właśnie wchodzę w tryb incognito i będę patrzył, czy streamy Smerfika są od osiemnastego roku życia, a robię to po to, żeby, żeby się dowiedzieć, czy kanał Smerfika nie, nie jest od osiemnastego roku życia i mało tego, teraz idzie live, na który się można bez problemu bez problemu zalogować. Także no jest to, jest to smutne i ten live właśnie teraz trwa. Także chciałem to powiedzieć, że no widownia Smerfika, która wysyła te donaty lżące tych ludzi, to mówi równie albo więcej o tej widowni niż o samym Smerfiku, bo być może, być może jest tak, albo gdzieś tam mimo wszystko w tym Smerfiku odzywa się dobro i on chce pomóc. Co ci bezdomni zrobili tym ludziom? Dlatego zwracam się do tej widowni Smerfika, do tych, którzy lżą tych ludzi. Po prostu rozpędźcie się, znajdźcie ścianę i zróbcie po prostu z całej siły baranka, to może wam przejdzie ta cała złość i ta nienawiść, którą macie w sobie, bo naprawdę niczego sobą nie reprezentujecie. A YouTube, jak i cała społeczność YouTube'a powinna się tym zainteresować, tymi streamami, bo naprawdę jestem przekonany o tym, że jest sposób, żeby tym ludziom pomóc. Inny sposób niż to, żeby oni musieli słuchać przez parę godzin tego chamskiego wyżygu, który się na nich wylewa. To jest po prostu niedopuszczalne. A to, że ktoś tam wyśle dwa czy trzy złote, no fajnie, bo to pomaga w dużej, w dużej, w dużym stopniu. Jeżeli te pieniądze są przekazywane tym ludziom, to to im pomaga. No jest to mieszkanie, oni sobie tam siedzą, okej. W tym sensie jest to pomoc i chwała za to. Tutaj mówię, jest ten etyczny dylemat. Natomiast osoba, która wysyłasz te dwa albo trzy albo pięć złotych i lżysz tych biednych bezdomnych, wsadź sobie te pieniądze w dupę. I tyle. Bo a też mi się wydaje, że to jakieś małolaty wysyłają, bo mogliby wysłać więcej, to wysyłają maksymalnie trzy albo pięć złotych i koniec. Natomiast tak jak mówię, no w, w całości jest to siła w tym wszystkim. Natomiast smutne jest to, że ja nie słyszałem, może, może nie wiedziałem po prostu, bo ja widziałem dwa, trzy, trzy streamy, ale nie słyszałem tego, żeby Smerfik powiedział, ej, nie piszcie tak, tak nie powinno się robić, a wiem, że siedzi tam z nimi gdzieś tam z tyłu kamery, bo czasem go widać, się pokazuje. No i tyle chciałem powiedzieć odnośnie właśnie donatorów. Zresztą w ogóle jest ciekawa sprawa, że ludzie, którzy wysyłają pieniądze na kanały na YouTube, uzurpują sobie prawo do tego, żeby lżyć twórców. Tak samo jak nie lubię twórców, którzy twierdzą, że coś im się należy, a donatorzy im nie wysyłają pieniędzy i oni nie mają wsparcia i przez to już nie mają prawdziwych widzów. Są tacy, albo tacy, co mówią, macie, macie udostępniać mojego streama, a jak nie, to nie jesteście prawdziwi i w ogóle piszecie tylko głupoty i po co tu jesteście. Są tacy twórcy. Nie lubię takich twórców, to chyba jeszcze bardziej nie lubię donatorów, którym się wydaje, że za pieniądze mogą wszystko. Otóż nie. Tyle chciałem powiedzieć, chciałem po prostu wyrazić moje oburzenie i powiedzieć, że społeczność YouTube'a powinna się tym już dawno zająć, a tego niestety nie robi. Chciałem się z wami tym podzielić, ponieważ siedzi to we mnie od dłuższego czasu i oglądam od czasu do czasu te streamy i no jest to bardzo przerażające i mimo tego, że ci ludzie siedzą w mieszkaniu, jest im ciepło i nie kapie na głowę i od czasu do czasu coś zjedzą, to jednak wcale to siedzenie tam w tym mieszkaniu niekoniecznie wpływa lepiej na ich zdrowie. To jest jakby inna sprawa. A wy jak oceniacie to, co się dzieje w mieszkaniu Smerfika, bo moim zdaniem jest to straszne i etycznie bardzo, bardzo wątpliwe. Cześć, trzymajcie się i do następnego razu. Bardzo chętnie czekam i poczytam wasze komentarze.
To nagranie sprzed paru lat pokazuje, że to, co dzisiaj się ukazuje w internecie pod szyldem Papa Smerfik, niewiele się zmieniło i też nie wiem, na ile są to aktualne nagrania, bo tematem się już mniej interesuje. Natomiast no, pamiętajcie, to było na poprzednim kanale, ja dzisiaj tylko tak sobie wspominam, bo zrobiłem, wydaje mi się, kawał dobrego materiału, jeżeli chodzi o Smerfika na swoje ówczesne możliwości. I to się naprawdę dobrze oglądało. Tylko że już minęło trochę czasu, chciałem do tego jakoś wrócić, pokazać, że to się dzieje na wielu, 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 wielu innych kanałach i niekoniecznie myślicie teraz o jednym, niekoniecznie tam, ale Smerfik doczekał się bardzo wielu jeszcze głupszych naśladowców. A teraz pokażę wam, jaką empatią kierował się Smerfik i brakiem wyobraźni, bo to nagranie jest dla mnie tylko brakiem wyobraźni, bo nie wiem, co miał w głowie Smerfik, żeby sobie pomyśleć, że jego działanie zakończy się inaczej. Ale przeprosił, więc właściwie sprawy nie ma.
No.
Różowe rozjebie.
Witaj wiosno.
Wiosna. No przyjebałem znów robotę, no.
Sorry, kurwa, niechcący ty.
Dobra.
Smerfik nawet kiedyś do mnie napisał w komentarzu na poprzednim kanale Wstaje, że dziękuję, że robię mu rozgłos i na tym się skończył nasz kontakt. Dzisiaj czy Smerfik nagrywa? Nie wiem, jest taki kanał, ale tam jest czterysta parę subskrypcji i nic więcej. Nagrania sprzed paru miesięcy, a na kanale Papa Smerfik Szoty to nawet tam sprzed dwóch lat, czy tak właściwie najwięcej nagrań jest chyba sprzed dwóch lat. Więc tam chyba jest jakiś dłuższy przestój, o ile w ogóle jest. Czy działa na jakichś innych platformach społecznościowych? Pojęcia nie mam. Ja głównie odnoszę się do YouTube'a, ale wiem, że Smerfik znalazł swoich naśladowców. Takich kanałów jest bardzo, bardzo dużo. I tyle. Chciałem wam tylko wspomnieć o tym, że kiedyś nagrywałem też o Smerfiku. Był taki kanał, zresztą to kolega Daniela Magicala dawny. Mało się nie otarł chyba o fame, z tego co też kojarzę. Ot taka historia. Ale no dzisiaj nie mam pojęcia, czy jest jeszcze na YouTubie. Jak jest, to napiszcie mi, bo może gdzieś jeszcze jest pod jakimś innym nickiem, robi coś innego, nie wiem, ale dla ciekawskich powiem jeszcze, że jak Pato Weryfikator, nie boję się wymienić tej nazwy, najwyżej będę tutaj, nie wiem, się odwoływał od czegoś, w dupie to mam.
nagrywał o Smerfiku, to wtedy bardzo mnie pochwalił za pierwsze nagranie, a potem już mnie tylko gnoił za to, że jak ja mogłem powiedzieć, że Smerfik być może komukolwiek pomaga, jeżeli on nosił on jakiś tam prowiant czy nie wiem, leki dla bezdomnych. Jak ja to mogłem powiedzieć? No jaki szok. Niesamowite. Dlatego już między innymi patoweryfikator mnie nie lubi. Także to chyba tyle na teraz. Cześć, trzymajcie się i do następnego.